Witajcie, z tej strony Konrad Jerzak vel Dobosz. Wiem, że wielu z Was pisało, że tęsknicie za naszymi podcastami i chcielibyście, żeby ja i Marlon, żebyśmy wznowili podcasty i opowiadali Wam o nauce języków. Wiadomo, że z tym czasami jest dosyć, dosyć trudno, ale postanowiliśmy nieco wynagrodzić Wam ten czas oczekiwania i rozpocząć małą serię krótkich filmików, w których będziemy odpowiadać na Wasze pytania, zwłaszcza te dotyczące nauki języków. Także wielka prośba do Was, napiszcie w komentarzu do tego wideo, jakie jest Wasze największe wyzwanie w nauce języków właśnie teraz, z czym macie problemy, co sprawia Wam trudności. Będziemy na te pytania odpowiadać w kolejnych filmikach, także mam nadzieję, że będzie ich sporo. I tutaj też dobra wiadomość dla tych osób, które pytały się, czy kiedyś zaczniemy nagrywać w innych językach. Tak, zaczynamy taką właśnie serię także po angielsku, portugalsku i hiszpańsku na początek. Także zobaczycie niedługo właśnie filmiki także w tych językach. Będzie, mam nadzieję, sporo do oglądania i sporo ciekawej, ciekawej wiedzy. Ale wiem, że większość z Was najbardziej tęskni za dowcipami Marlona, dlatego Marlon, proszę Cię, jakiś suchar na dzisiaj, także na pewno nasi tutaj widzowie czekają na coś ciekawego.
No to witam was wszystkich, od dawna nas nie było, ale tu jesteśmy i taki wstępny żart, a możemy nagrać, Konrad, w języku Nawi albo Esperanto też, no. No może widzowie też się spodziewają tego. Okej, ale zacznijmy od żartu. Słuchajcie, Anglik zdołowany, smutny, bo ciągle, jak się mówi, że obrzucają Anglikom tym, że słabo umieją języki obce, wszyscy znają angielski, oni nie muszą się uczyć i ten taki Anglik, no, przejmował się tym i tak, no, tak mówią o nas, to jest brzydko, tak szkoda, że nie umiemy dobrze w językach obcych. Przeleciał do Polski, a on nagle zaczął bardzo sobie radzić z językiem obcym. Płynnie mówił w języku obcym. Problem rozwiązany. Jeśli ktoś zapomniał suchar. Ludzie, Anglik w Polsce mówi po angielsku. No, płynnie w języku obcym. Już nie ma problemu z przynajmniej jednym językiem obcym. <laughs> Dobra.
Także dziękujemy, Marlon. To był właśnie suchar, na który czekali nasi widzowie. Bardzo, bardzo, bardzo ciekawy. Ale przede wszystkim oczywiście zapraszamy Was do tego, żeby zadawać pytania, czyli czekamy na Wasze pytania. Weźmiemy też trochę pytań, które otrzymujemy mailem i w innych miejscach. Także jeśli przesłaliście, czy jeśli przesłaliście na przykład pytania na Facebooku, czy na Instagramie, czy mailem, także będziemy brać je pod uwagę, ale przede wszystkim te, które znajdziemy pod tym właśnie wideo. Także czekamy na pytania od Was, co Wam sprawia największą trudność w nauce języków właśnie teraz, z czym sobie nie radzicie, co jest bardzo trudnego. Także czekamy i pozdrawiamy Was językowo i bardzo serdecznie.